Gospodarzem czwartego Forum Inteligentnego Rozwoju, które odbyło się w dniach od 28 do 29 listopada 2019 roku, był Uniejów. Tegoroczne forum to gra o przyszłość.
Tegoroczne Forum Inteligentnego Rozwoju odbywa się pod hasłem Gramy o przyszłość, nie bez powodu, ponieważ większość uczestników wydarzenia są to przedstawiciele firm lub też uczelni, którzy realizują aktualnie swoje projekty. One są w fazie często bardzo wstępnej, przed wdrożeniem, przed komercjalizacją na rynek. Dlatego my mówimy zawsze w ten sposób, że dostrzegamy to, co niewidzialne, ponieważ nie możemy oczywiście pokazać jeszcze gotowej technologii, która jest zastosowana w praktyce gospodarczej, która wpływa w jakiś sposób na standard, poprawę standardu życia. Natomiast dlaczego się na tym skupiamy? Ponieważ uznaliśmy, że bardzo mało mówi się w przestrzeni gospodarczej, w przestrzeni medialnej o projektach, które są czy to na etapie badań podstawowych, a to jest bardzo ważne, ponieważ bez badań podstawowych nie powstawałyby innowacje. Bez postępu technologicznego nie jesteśmy w stanie właśnie wpływać na poprawę standardu życia. Mamy w Polsce 15 krajowych inteligentnych specjalizacji podzielonych na 5 obszarów tematycznych, między innymi zdrowe społeczeństwo właśnie, zrównoważona energetyka.
Spotkanie to również wyjątkowa okazja do wymiany doświadczeń oraz poszukiwaniu najlepszych rozwiązań przyjaznych środowisku naturalnemu i zdrowiu człowieka. Gmina Uniejów jest pionierem w wykorzystywaniu wody geotermalnej, a obecność przedstawicieli miasta Grindavik z Islandii była nieprzypadkowa.
Chcielibyśmy przede wszystkim zwiększyć jeszcze wydobycie wody, żeby tej energii geotermalnej było jak najwięcej.
Geotermia Uniejów poszukuje innowacyjnych rozwiązań z wykorzystaniem wody termalnej. Dobrym przykładem jest cała seria kosmetyków dla ludzi i zwierząt z wykorzystaniem wody termalnej oraz coraz większa liczba produktów spożywczych.
Stosujemy ją do produkcji artykułów spożywczych oraz artykułów kosmetycznych.
Ze względu na położenie i potencjał rośnie liczba zainteresowanych chcących inwestować i mieszkać na terenie gminy i miasta Uniejów, z czym wiąże się wzrost zapotrzebowania na ilość wydobywanej wody.
Dodatkową innowacyjnością jest tutaj produkcja alg w oparciu o składniki w wodzie geotermalnej zawarte. Okazało się, że posiadamy w Uniejowie algi, które samoczynnie urosły. Jest o genotypie zupełnie niepowtarzalnym, czyli jedyne na świecie algi nadające się również do produkcji kosmetyków i artykułów spożywczych.
Podczas tegorocznego spotkania gmina Uniejów podpisała z miejscowością Grindavik umowę o wzajemnej współpracy.
Islandia i Grindavik są bardzo doświadczeni w wykorzystaniu wód geotermalnych. Oni w tej drodze są daleko dalej niż my i możemy korzystać z ich doświadczeń.
Zaimponowało mi w dzisiejszych prezentacjach przygotowanych przez Islandczyków, zaimponowały mi informacje dotyczące tego, że oni w zasadzie wykorzystują w 100% swoje zasoby naturalne i robią to bezodpadkowo. U nas to jest wciąż jeszcze sprawa bardzo nowa i to wciąż mówiąc mam na myśli i Uniejów, i Polskę. I myślę, że to są doświadczenia bardzo istotne i możemy dzięki umowie partnerskiej skorzystać z tych doświadczeń i wykorzystać to, co oni już jakby osiągnęli, czego doświadczyli, co sprawdzili u siebie.
Samorządowcy i mieszkańcy, mając na uwadze duże doświadczenie Islandczyków i mieszkańców Grindavik w wykorzystywaniu energii geotermalnej, są nastawieni pozytywnie do współpracy. Aby zabezpieczyć dalszy rozwój w perspektywie kolejnych lat, już teraz podejmowane są liczne działania optymalizujące kierunki dalszego rozwoju.
Znaczy nasze działania są bardzo wielotorowe. Przed chwileczką o tym mówiliśmy, ale ta wielotorowość też oznacza także wykorzystanie potencjału zarówno dla turystów, zarówno dla tych, którzy przyjeżdżają tutaj z zewnątrz, by wypocząć, by poprawić stan swojego zdrowia, ale także dla naszych mieszkańców. I z perspektywy jakby mnie, samorządowca i wszystkich tych, którzy tworzą samorząd, to zadanie jest bodaj najistotniejsze. Od kilku lat Uniejów przeżywa, jak na swoją skalę oczywiście, boom, jeżeli chodzi o mieszkalnictwo wielorodzinne. Powstało zupełnie nowe osiedle bloków, zwanych blokami termalnymi. Zapewne telewidzowie kojarzą je z tak zwanego trzeciego kurka, które mieszkańcy mają w łazienkach, gdzie we własnym...
Korzystają z tej dobroci wody geotermalnej.
Tak, <laughs> mają czystą wodę termalną w takiej w surówce, tak? Nie uzdatnioną w żaden sposób, nie mieszaną. Tych bloków powstało kilka, w planach są kolejne, no czyli rzeczywiście jesteśmy atrakcyjnym miejscem także, żeby tutaj zamieszkać, żeby tutaj sobie żyć.
W imieniu gminy Uniejów porozumienie o wzajemnej współpracy z Grindavik podpisał przewodniczący Rady Gminy.
Gmina Uniejów i miasto Grindavik współpracują już od 2 lat. Wspólnym mianownikiem tych dwóch miejscowości to jest energia geotermalna. Forum Inteligentnego Rozwoju to jest doskonałe miejsce i czas na podpisanie takiej umowy. To dla nas ogromny zaszczyt, że możemy z tak fantastycznie rozwijającą się miejscowością współpracować i nawiązywać kontakty. Pole do współpracy jest ogromne. To jest wykorzystanie odnawialnych źródeł energii, to jest wymiana mieszkańców, myślę tutaj o tych najmłodszych mieszkańcach naszego terenu. Bardzo interesujący jest rozwój Produktów regionalnych, czyli przetwórstwa spożywczego, turystyka oczywiście ta, która nas interesuje. No ale szczególnie tym najbardziej interesującym elementem to jest ta energia odnawialna. Tutaj na tej płaszczyźnie mamy jeszcze pewnie wiele do zrobienia.
Podpisane porozumienie z tak doświadczonym partnerem w wykorzystywaniu odnawialnych źródeł energii to same korzyści. Należy pamiętać również o tym, że Grindavik i Uniejów to miejscowości o podobnym potencjale.
Myślę, że to porozumienie współpracy w pewnym sensie jest takim tlenem dla nas i wiarą, że Uniejów jeszcze może iść dalej, że to wykorzystanie wód geotermalnych tutaj może być jeszcze większe, że naprawdę możemy stać się pionierami na przykład w zakresie ogólnopolskim wykorzystywania tych wód geotermalnych.
Z burmistrzem Grindavik rozmawialiśmy o wrażeniach z pobytu w Uniejowie, perspektywach dotyczących zawartego porozumienia, wzajemnych korzyściach wynikających z podpisanej umowy, wymiany doświadczeń oraz samej miejscowości Grindavik.
And Grindavík have a lot of things in common.
Uniejów i Grindavik mają ze sobą wiele wspólnego, mają nawet podobną wielkość.
They are of similar size, and I think maybe the geothermal energy is something that is very similar.
Uważam, że energia geotermalna jest czymś, co naprawdę nas zbliża i spodziewam się, że na tym polu możemy zdziałać naprawdę wiele, ucząc się od siebie i korzystając z energii znajdującej się pod naszymi stopami.
And I think that in that aspect we can do a lot of things, learn from each other, and make more of the energy that sits in the ground under our feet.
Dziś jest ważny dzień dla Uniejowa i Grindaviku, podpisanie umowy partnerskiej. Możemy się porozumieć na naprawdę wielu polach.
Oh, Grindavík is a very beautiful town in the southern part of Iceland.
Mogę wspomnieć, że w samym Grindaviku jest mnóstwo osób z Polski.
And I think that nature and the geothermal energy, which is all around us, is worth seeing it.
Grindavik to naprawdę piękne miasto leżące w południowej części Islandii. Myślę, że natura i energia geotermalna, która nas otacza, jest warta tego, by ją zobaczyć, a ludzie, którzy szukają kontaktu z przyrodą, mogą ją tam obserwować.
And people who are fond of nature can see there.
Czekamy na to, aby goście z Polski przylecieli odwiedzić nas w Grindaviku.
So I expect that a lot of people from Poland are going to visit us in Grindavík in the future.
Forum Inteligentnego Rozwoju, liczne debaty, wykłady, jakie miały miejsce w tych dniach w Uniejowie, przełożą się w niedalekiej przyszłości na inteligentny rozwój gospodarki, a co za tym idzie podnoszenie standardu życia ludzi i dbałości o środowisko naturalne.